Witam w części drugiej. Tak.
A wracając do powrotów i emigracji.
No dobra, tak.
Więc poruszyliśmy kwestię Brexitu, kwestia dzieci. Mamy dużo znajomych, którzy mają dzieci w wieku szkolnym, przedszkolnym, którzy właśnie często wspominają o tym, że woleliby, żeby dzieci jednak do szkoły chodziły w Polsce, bo jednak tam jest inny sposób nauczania, inne podejście, jakby więcej człowiek się uczy przez całą tą swoją karierę szkolną. I jest to dość ważny czynnik. Wiem, że mnóstwo ludzi tutaj posyła dzieci oprócz szkoły do szkółki sobotniej, do szkółki polskiej, czy tam ma jakieś dodatkowe zajęcia i to jest super. Myślę, że też głównym jakby czynnikiem było to, żeby mieć rodzinę bliżej siebie.
Tak.
I to zdecydowanie jest ważne. I to jest coś, co dla nas też jest ważne w pewnym sensie. Dla Filipa może ciut więcej jak dla mnie, ponieważ <laughs> moja rodzina jest tutaj, też na wyspach. Ale jakby nie mamy aż tak wielkiego dylematu, jeżeli chodzi o tą kwestię, ponieważ no nie jest to coś, co nas bezpośrednio dotyczy.
Prawda.
A w przyszłości?
Czas pokaże. Gro rodaków wydaje mi się, że nie czuje się tu jak u siebie, ponieważ ma problem z językiem. Może nawet nie tyle ze zrozumieniem, co z mówieniem. Ja wiem osobiście, że przez ostatni rok pandemii, gdzie co prawda podróżuję po całym UK, ale głównie mam kontakt z Anią, no tylko mam praktycznie kontakt z Anią, cała reszta opiera się na mailu. Mój angielski trochę podupadł, co zresztą słychać na innych filmikach. Natomiast wydaje mi się, że jest to też spowodowane brakiem kontaktu. Wracając, taki mały, mały, mały detour zrobiłem. Wracając do tego tematu, że nie czuję się to jak w domu, to właśnie język może być jednym z aspektów, ponieważ czasami ciężko się obronić przed atakiem słownym rdzennego mieszkańca Wielkiej Brytanii, których w sumie nie ma dużo takich ataków. Są sporadyczne, nie jest to nagminne. Czasami staje się to głośno w mediach, czasami mniej lub bardziej medialne incydenty. Natomiast ja osobiście przez te kilkanaście lat, jak tutaj jestem, może przez to, że jestem duży i w miarę sensownie <laughs> rozmawiam po angielsku, nie spotkałem się, szczerze mówiąc, z takim czymś. I jak słyszę opowieści rodaków, to często jestem mocno zdziwiony, że taka sytuacja w ogóle miała tutaj miejsce.
Ja myślę, tu nawet już nie chodzi o jakieś tam potyczki słowne, ale sam fakt, że rzeczywiście jednak człowiek jest otoczony tym językiem i to jest język żywy, czyli ma pełno nowych wyrazów i czasami ten język, którego się uczymy w szkole, to nie da nam takiej swobody, jaką po prostu mają ludzie, którzy tutaj żyją i to jest ich jakby ojczysty język. Ja nie uważam, żebym miała jakieś tam większe problemy z językiem. Uczę się go od, oh gosh, nawet nie pamiętam od jak długo, ale wciąż wiem, że brakuje mi mnóstwo słów w pracy nawet na co dzień. Jak rozmawiam z ludźmi, zwłaszcza jeżeli używają oni jakichś takich przysłów czy jakichś powiedzonek, które nie mają dla mnie w ogóle sensu, to cały czas muszę się pytać, co dokładnie mają na myśli. I bywa to męczące. Czasami nieraz jest mi głupio, czasami już mam dość i myślę, Jesus, czy naprawdę nie można po prostu mówić tak jasno, żeby było to zrozumiałe i żeby człowiek się nie musiał męczyć i zgadywać. I rzeczywiście jest to jakiś tam czynnik, który powoduje, że człowiek się dodatkowo męczy. Poza tymi normalnymi trudami życia. Czasami masz ochotę po prostu wyjść i nie musisz myśleć, co powiedzieć, jak to powiedzieć, czy kogoś nie urazić, czy naprawdę to dobrze zrozumiałeś. A no niestety takie są realia życia w innym kraju, posługującym się innym językiem, że jednak zawsze będzie to twój drugi, trzeci czy tam któryś z kolei język, którego będziesz się po prostu musiał uczyć całe życie. Jeżeli chodzi o jakby odczucie, tak samo mam i ja. Nawet nie będę tutaj udawać, że nie. Często tęsknię za tym, żeby poczuć się jak u siebie na zasadzie, żeby znać rzeczy. Czy to chodzi o głupie jakieś programy telewizyjne sprzed lat, że ktoś o czymś mówi, a ty nie masz pojęcia, o czym on mówi. Czy chodzi o to, że wychodzisz jakby w miejsce, w którym się urodziłeś, znasz ludzi stamtąd, że masz rodzinę, masz znajomych, znasz ludzi z bloków, znasz historię danego miejsca. To jest coś, co człowiek nabiera żyjąc w danym miejscu i to nie jest coś, czego jesteś w stanie się nauczyć. I czasami brakuje mi takiego poczucia, że a pamiętam, jak tutaj się działo to, albo a pamiętam, że przy tamtym drzewie kiedyś coś tam, coś tam. No, czegoś takiego tutaj niestety nie ma, ale jest to teraz historia, którą budujemy na nowo, w nowym miejscu i myślę, że dużą, dużą jakby korzyścią w takim położeniu jest to, żeby nie rozmyślać o przeszłości, nie skupiać się na tym, co by się chciało mieć, tylko jakby starać się wyciągać pozytywy z tego, co się ma. Jak mówię, ja mam na szczęście dobrą pracę, która nie została w większy sposób Jakby uszkodzona poprzez obecną sytuację na świecie, więc to jest zdecydowanie powód do radości. Mam spokojnie gdzie mieszkać, mam Filipa, więc to są rzeczy, które sprawiają, że czuję się tutaj dobrze. Tak samo jak kwestia tego, że mam rodzinę, mam przyjaciół, mam jakieś swoje pasje i to są rzeczy, na których staram się skupiać i myślę, że to sprawia, że czuję się tutaj dobrze, a nie skupiam się na tym, co jest złego i że dlaczego nie mogę być u siebie w kraju.
Prawda. 100% się zgadzam.
Rozgadałam się.
<laughs> Nie, no to był koniec części drugiej. Zapraszam na część trzecią tego filmiku.